Przed tym spotkaniem wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy pojedynek, zwłaszcza że przed sezonem z Nielbą graliśmy najczęściej w meczach sparingowych, to było 5 spotkań i tylko raz udało nam się wyjść z tych spotkań zwycięsko. Był jeden remis, a trzykrotnie wygrywała Nielba Wągrowiec. I dlatego wiedzieliśmy, że może być tak, że zespół Nielby nie będzie nam leżeć, ale nie spodziewaliśmy, że to będzie aż tak ciężki, ciężki pojedynek. Tak troszkę się zastanawialiśmy i wyszło na to, że wzięliśmy przykład Wisły Płock, która dzisiaj grała w Lidze Mistrzów, przegrywała prawie przez cały mecz, a koniec końców wygrała 30-29 i dokładnie ten sam wynik i dokładnie ten sam scenariusz w dzisiejszym spotkaniu Chrobrego z Nielbą. Jeżeli miałbym zrelacjonować sam pojedynek, no to początek był dosyć słaby w naszym wykonaniu. Nie potrafiliśmy znaleźć recepty na taką szczelną, szybką, mocną, agresywną obronę Nielby. Nielba wyeliminowała również naszą mocną broń, jaką bezsprzecznie jest kontra Chrobrego i pierwsze minuty upłynęły pod dyktando gości. Dopiero w momencie, kiedy nasz trener wziął czas, to była 13, 14 minuta, udało się tą grę w ataku pozycyjnym poukładać. 4 bramki zdobył nasz kołowy Mateusz Płaczek i Chrobry wyszedł na prowadzenie 7-6. Wtedy też wydawało się, że ta gra będzie wyglądała lepiej i że pójdziemy za ciosem, ale stało się zupełnie inaczej. Ponownie Nielba przejęła inicjatywę i miała tę inicjatywę, posiadała ją aż do 30 minuty, do końca pierwszej połowy, którą wygrała jedną bramką. I druga odsłona, wszyscy liczyli, wszyscy kibice głogowscy liczyli na to, że będzie początek drugiej odsłony dużo lepszy w naszym wykonaniu, a okazało się, że Nielba, nie dość, że ta jej przewaga Nielby się nie zmniejszyła, to jeszcze się powiększała wręcz do czterech trafień. Ciężko było być optymistą w tym momencie, bo przyjezdni grali bardzo dobre zawody, a my nie potrafiliśmy znaleźć recepty na ich dobre zagrania. Okazało się, że trzeba wierzyć do samego końca. Później trener Markuszewski wspominał, że to jest najważniejsze, że kiedy się nie gra dobrego meczu, kiedy nie wychodzi, kiedy się popełnia błędy, trzeba wierzyć. Piłka ręczna to jest taki sport, w którym wydawałoby się, że już się jest na straconej pozycji, ale nic bardziej mylnego i trzeba walczyć do samego końca.
Dzisiaj to się udało. W ostatniej minucie Tomek Mochocki zdobył bramkę na 30-29. Było to pierwsze prowadzenie Chrobrego w drugiej połowie. No jak się okazało pierwsze, ale wystarczyło do zdobycia dwóch punktów. Jeszcze była ostatnia akcja. Nielba miała szansę na remis, ale Przemek Krajewski, który dzisiaj rozgrywał świetne zawody, rzucił 8 bramek, z czego wiele z tych bramek to były naprawdę piękne rzuty, ale w ostatniej akcji przegrał pojedynek 1 na 1 z naszym golkiperem Sebastian Zapora. Faktycznie był taką zaporą i zagwarantował nam 2 punkty. Także nic, no, z gry nie możemy być zadowoleni, natomiast cieszą kolejne zdobycze punktowe i oby tak dalej. Zawodnicy zdają sobie sprawę, że popełnili sporo błędów i jest nad czym pracować.